Jak Pan Bóg opowiedział tę prawdziwą historię życia chyba jednej z najbardziej znanych postaci z Pisma Świętego, a więc świętemu Józefowi. Tylko jak święty Józef dogadał się z Panem Bogiem, skoro na kartach Ewangelii nie ma zanotowanego ani jednego słowa, które by Józef wypowiedział, nie tylko do Pana Boga, ale nawet do Maryi nic nie powiedział. No i w ogóle nic nie powiedział. I właśnie tutaj jest klucz tego, co to znaczy pozwolić Panu Bogu opowiedzieć tę prawdziwą historię naszego życia. Wiemy, że święty Józef nazwany został sprawiedliwym. I tu jest chyba klucz do tego, żeby być tym dobrym słuchaczem tej prawdziwej historii, którą Pan Bóg opowiada. Ponieważ Pan Bóg cały czas prowadził Józefa. Ale właśnie ta prawdziwa historia życia świętego Józefa to były wymagania. Tak, wymagania, jakie Pan Bóg stawiał Józefowi. Wymagania, których Pan Bóg nie konsultował ze świętym Józefem, tak jakbyśmy dzisiaj sobie wyobrażali, że Pan Bóg musi się zapytać, ja się zastanowię, może spełnię polecenie Pana Boga, może nie spełnię, a w zamian za to, co dostanę. Takiego czegoś nie było u świętego Józefa. Pan Bóg stawiał wymagania, wydawał polecenia, a Józef realizował te polecenia. I tutaj odkrywamy coś pięknego i ważnego. Co się dzieje właśnie wtedy, kiedy człowiek chce usłyszeć tę prawdziwą historię swojego życia? Co się stało w życiu świętego Józefa? Wykonywał polecenia Pana Boga. Pan Bóg stawiał wyzwania, dawał te polecenia. Józef to robił. I tu jest właśnie ten sekret. Jeżeli człowiek przyjąłby taką postawę, albo im bardziej przyjmie właśnie taką postawę, podobną do świętego Józefa, to znaczy, że to wszystko, co będzie robił, to będzie mocą Bożą robił. Wyzwania, z którymi będzie się mierzył, nie będzie się mierzył ludzkimi siłami, możliwościami, które dobrze wiemy, że są ograniczone i niedoskonałe, ale będzie mierzył się mocą łaski Bożej. Można powiedzieć, że właśnie ten sekret prawdziwej historii świętego Józefa polegał na tym, że to Bóg robił wszystko to, co my wiemy, że to Józef robił. Ponieważ Józef słuchał Pana Boga i wykonywał polecenia. I dlatego to wszystko, co robił, było tak doskonałe, choć zapewne po ludzku nie brakowało tam wysiłku. Ten wysiłek, jaki święty Józef musiał włożyć, te trudności, z którymi musiał się zmierzyć, po ludzku zapewne było tego sporo. Bo przecież wiemy z Ewangelii, że sam fakt, kiedy dowiedział się, że Maryja jest w ciąży, że jest brzemienną, no kosztowało go to troszeczkę znalezienie tego wyjścia, choć powiedzmy sobie szczerze, jako człowiek sprawiedliwy, zawsze słuchający Boga, z łatwością znalazł rozwiązanie, to najlepsze. Ale Pan Bóg miał lepszą alternatywę. I tutaj właśnie jest geniusz świętego Józefa, który nas jako ludzi kosztuje. Ta elastyczność wobec planów Bożych. Jak człowiek czasami coś złapie, jak do czegoś się przyzwyczai, no to teraz, Panie Boże, jak tutaj zrobić, żeby nagle coś zmienić, bo Pan Bóg daje nam coś, co jest piękniejsze, coś, co jest lepsze, wymagające. Ale jeżeli to jest polecenie Pana Boga, to Pan Bóg jest w tym. I tutaj właśnie jest wielkość świętego Józefa. To nie był człowiek kwadratowy, on nie myślał kanałowo, bo człowiek sprawiedliwy myśli Bogiem, a więc ta szerokość myślenia, ta otwartość, ta zdrowa otwartość myślenia jest nieograniczona, bo Pan Bóg taki jest, ale jest ukierunkowana zawsze na to, co jest od Boga, a nie na byle co, tak jak dzisiaj się często mówi, Kościół otwarty, czyli wszystkie śmieci, że tak powiem, zbieramy, tylko Pana Boga w tym nie ma. Nie, u świętego Józefa była ta otwartość, ta elastyczność, ale ukierunkowanie jasne. To, co od Pana Boga, tak jak Pan Bóg chce, kiedy chce i tak jak Pan Bóg to robi, bo to jest ważne, że Józef, gdy musiał zmierzyć się później z trudami podróży do Egiptu, z powrotem, z tą pielgrzymką do Jerozolimy, kiedy Jezus miał dwanaście lat i no był troszeczkę taki po ludzku problem, jak tego Jezusa znaleźć.
To wszystko było niczym. Bo tam, gdzie Bóg jest obecny, to nawet ludzki wysiłek, trudności, cierpienia, wymagania, to wszystko człowiek z radością przeżyje i ofiaruje. Ponieważ wtedy, gdy usłyszy, jaki to ma sens, a więc tę prawdziwą historię swojego życia, to wszystko odchodzi na plan dalszy, bo liczy się wypełnienie woli Bożej. I tutaj tego właśnie uczy nas święty Józef. Prawdziwa historia twojego życia to jest wypełnienie woli Bożej.